Hej, hej, witajcie drogie wagi. Zapraszam Was na czytanie tygodniowe od 19 do 25 lutego 2024. Bierzcie oczywiście to, co z Wami rezonuje. Zwróćcie uwagę na swój ascendent, znak księżycowy, jak również Wenus, jeśli chodzi o uczucia i o związki, prawda? Jak również zapraszam Was na inne portale społecznościowe, gdzie jestem dostępna z codziennymi przekazami, gdzie mnie znajdziecie do prywatnych czytań indywidualnych. Ja zapraszam Was do subskrypcji, do obserwacji, do komentarzy i dziękuję Wam za Waszą również obecność. Więc zobaczmy. Tutaj zaraz się zbliża pełnia, więc zobaczmy, jaka energia w tym rosnącym księżycu nada mocy w tym tygodniu wagom. Więc jaki temat tego tygodnia, moje drogie wagi? Stabilizacja. Będziecie się na tym skupiać. Stabilizacja, finanse, czwórki to są przeważnie stabilizacja, tak i umiarkowanie, czyli takie codzienne sprawy i Wy będziecie się na tym skupiać i też będziecie stanowczo do tego dążyć, bo to są związane sprawy z dziećmi, z domem, z rodziną i to będzie dla Was najważniejsze. Nie będziecie chcieli po prostu niczego zmieniać, bo tak jest Wam dobrze, bo macie wszystko, czego Wam trzeba. Macie spokój, dom, dzieci, rodzina i na tym będziecie się skupiać. Tak, jak powiedziałam, dom, dzieci, rodzina. Chociaż równie dobrze to może być ktoś z przeszłości. Ktoś z przeszłości może chcieć do Was powrócić. Być może, jeśli macie męża, macie żonę, to ktoś wyjdzie, może ktoś powróci z przeszłości, żeby zaufać być może jakiś romansik, tak, ale ta osoba jednak do Was z uczuciami nie podchodzi. No, bo to było jakieś zranienie. Jasno tutaj widzę. Jasno tutaj widać. Ale to bardziej skupienie, ja widzę się na domu i na dzieci, rodzinie i o takiej energii jakiejś takiej romansowej chyba się odetniecie, prawda? Nie będziecie chcieli sobie psuć tego, co już macie, chyba że rutyna Was będzie dobijać i nuda. Będziecie <laughs> chcieli, mówię tak ogólnie, prawda, to jest te ogólne, no właśnie, sama trójka kielichów wypadła, tak, no i właśnie, romansa. Zachce Wam się romansów, drogie wagi. No i po raz kolejny Król Mieczy, osoba, która myśli przede wszystkim o własnych finansach, tak, która jest intelektualna i to jest pożądanie, to będzie działanie w pożądanie, tak, i to jest być może. Szóste miecze związane z jakimś wyjazdem, z jakąś podróżą, to jest jasno pokazane, że ta osoba może skądś powrócić lub gdzieś wyjechać, albo wy razem zaproponuje jakiś wyjazd, drogie wagi. No, żeby zbudować coś stabilnego.
Pod względem zarobkowym. Tak, albo z pracy jakiś powróci, tak, bo tutaj z jakimiś pieniążkami być może, a tutaj jest energia jego jest taka dość rozpalona. No, dziesiątka mieczy tutaj, no taką energię rozpaloną to on może wiele zburzyć niż zyskać. Proszę, jeszcze <laughs> książę kielichów, proszę, taki gościu, który musi wszystkiego spróbować, tak, wszystkiego doświadczyć. No, <laughs> same karty mi pokazują, o co tutaj chodzi, jaki temat. <laughs> Także drogie wagi, jeśli chcecie sobie zburzyć tą stabilizację finansową powrotu kogoś z przeszłości, no to ja Wam to odradzam, tak? Już nawet tutaj nie będę dalej tam dopowiadać. Odradzam, bo wtedy stracicie, bo to jest tylko pożądanie. To nie jest nic stałego. Oj, Boże, no właśnie, bo tutaj co było? Znowu po raz kolejny karta słońca, karta dzieci. Dzieci są na pierwszym miejscu, tak? Dzieci są najważniejsze, dom, dzieci, rodzina. Także drogie wagi, stawiajcie na to. To jest chyba waszym priorytetem, a nie tylko przyjemność, zatracenie się w przyjemnościach, a później no będziecie mieć kłopoty przez to. Zobaczymy, jakie pozytywne wpływy do Was przyjdą w tym tygodniu. Jakie pozytywne wpływy? Co Was może tak miło zaskoczyć? Gwiazda. Gwiazda to jest taka karta szczęścia, ale to jest też i karta sądu, prawda? Coś do Was idzie, przedstawiacie się jako matka. Matka, żona, partnerka, właśnie tutaj w tej domu, w tym rodzinie, prawda? I tu może załatwiać jakieś sprawy sądowe, urzędowe, prawne. I karta gwiazdy Wam w tym sprzyja, tak? By osiągnąć ten sukces. Bo osiągnąć ten sukces, o, jeszcze w kole fortuny, no to ba. No. Tutaj macie też takich opiekunów duchowych, którzy nad Wami czuwają. Także nie działać pochopnie, przemyśleć takie swoje działania. To jest też zodiakalna panna się rysuje, tak? By to wszystko po prostu poszło tak, jak powinno być. Żeby mieć oczywiście z tego pozytywne zyski. Widzicie? Po raz kolejny koło fortuny mi wypadło samo. Czyli to jest Wam pisane z przeznaczenia i po raz kolejny as buław. Uważajcie, uważajcie i też nie działajcie pochopnie. I też wyjdźcie, to jest niby spełnienie marzeń, prawda? Wybory, wybory, za dużo wyborów, ale też tak nie kierujcie się z iluzją, nie bujajcie za bardzo w obłokach, tylko stańcie twardo na ziemi. Bo tu w kole fortuny to macie po prostu ze szczęścia. Szczęście Wam będzie sprzyjać. Teraz na co uważać? Na co, na kogo uważać? Drogie wagi. Od 19 do 25. Na co i na kogo uważać?
Na co i na kogo, drogie wagi, uważać? Rozpacz i okrucieństwo. No właśnie. Przede wszystkim, nie, o, jeszcze książę pucharów. Rak, ryby, skorpion, jasno, czy osoba oczywiście taka niedojrzała, co już wcześniej powiedziałam, co lubi wszystkiego doświadczyć w życiu pod względem emocji, pod względem uczuć i też w strefie takiej materialnej, przepraszam, erotycznej, to doświadczenie w tym kierunku wszystkiego, prawda? I to Was może zniszczyć. Uważajcie na taką osobę, bo ona zaburzy, zniszczy Waszą stabilizację i przez to możecie mieć kłopoty. Sami widzicie, rozpacz i okrucieństwo. Odetnijcie się od tej energii, bo tutaj jest książę dysków, to jest osoba, która ma problemy materialne, też nie umie racjonalnie się kierować strefą finansową i pod tym względem jeszcze dopowiemy, bo przez to możecie mieć tylko kłopoty i popaść w takie właśnie stany, które Was totalnie dobiją. <clears throat> No, siódemka pentakli. To są zbiory czegoś z przeszłości. Zbiory tego, co zasialiście, ale tutaj będzie strata, tak? Wy zamiast się cieszyć z tego, co wy macie już, tą stabilizację, ten dom, dom partnera, dom dzieci, rodzinę, to wy będziecie płakać na tym, co wy stracicie. To jest siódemka pentakli, to jest zbiór z tego, co zasialiście. I to możecie po prostu stracić, bo to mogło dojść do jakiejś właśnie jako królowa pentakli, wy dbacie o dom, o dzieci, o stabilizację. Królowa pentakli to jest osoba trochę taka niezdecydowana i przez to tutaj w uczuciach właśnie brak równowagi w braniu i w dawaniu pod tym względem. Pod względem statusu rodzinnego, materialnego lub z tą osobą, która do Was przyjdzie, prawda? Być może będzie chciała pożyczyć pieniądze lub jakieś długi z przeszłości, będzie chciała coś uregulować lub coś wyjdzie na jaw w tym kierunku. <clears throat> Teraz na czym się skoncentrować? To jest niby zbiór tego, ale tutaj w dziewiątce mieczy tutaj możecie stracić. Dlatego uważajcie na to. Na czym się skoncentrować? Czemu poświęcić tak najwięcej uwagi w tym tygodniu?
Spojrzeć po prostu z innej perspektywy, ale też to jest energia ryb, to jest energia właśnie wisielca. To też jest zastój, brak działania. Skoncentrować się, nie robić, nie działać nic w tym kierunku. Nie wchodzić w jakieś nowe projekty, które mogą na chwilę zapłonąć, ale one nic nie dadzą i zgasną, tak? Bo to jest władza, to jest zaborczość, to też jest postawienie równo na swoje dzieła. Bo to jest niedojrzała energia i as pucharów. I to nie będzie to, co wy oczekiwałyście. Dlatego mówię, tutaj nic nie robić w tym kierunku, bo tu będzie zawód miłosny, zatracenie, jak tutaj wcześniej pokazała się piątka pucharów. Nie tu, chyba tam, o tutaj, tak. Bo tak skończycie. Zamiast cieszyć się tym, co macie, no, to tu właśnie będziecie myśleć o tych kielichach, które się rozlały. Dlatego cieszcie się tym, co macie. Bo tam zaraz na spodzie też jest obór dwóch dróg, wybór dwóch dróg i postawienie przed tym wszystkim, tak, jak co zrobić w tym kierunku. Tak, musicie po prostu kierować się siłą. To też zodiakalny lew. I tu będzie konflikt w tym kierunku. Lub ta osoba spod znaku ryb też będzie prowadziła konflikt być może z tą osobą, prawda? Być może o stabilizację, o dom, o rodzinę. No, bo tutaj jest jakaś klatka, to jest jakaś klatka, jakieś schematy, jakieś, i to są odzieła materialne. Odzieła materialne dla spełnienia własnych marzeń, by osiągnąć tą stabilizację finansową, tak? I zakończenie jakiegoś cyklu, ale tam widać jakieś tajemnice ukryte. Także tu przede wszystkim kierować się siłą. Siłą, uporem, tak, by dążyć w cierpliwości do osiągnięcia swoich planów. Co odpuścić? Co odpuścić, drogie wagi? Lub co samo odejdzie w tym tygodniu od Was? Co odpuścić lub co samo odejdzie? Materialne szczęście. No, to też jest takie bujanie w obłokach, tak. To jest jeden krok do osiągnięcia pełnego szczęścia i to jest działanie. To jest działanie być może związane z jakimś wyjazdem. Wy marzycie o czymś i tak myślicie o spełnieniu tych marzeń, a być może te marzenia już są spełnione, prawda? I to jest księżniczka mieczy, to jest osoba, która działa w... Widzicie, ona tą rękę trzyma Na tej podstawie. Na podstawie, a drugiej trzyma miecz. Ona ma równowagę emocjonalną. Ona zimno podchodzi do tej całej sytuacji i nie da sobie tego zburzyć. I wy też zachowajcie równowagę emocjonalną, nie bujajcie w obłokach, wyjdźcie z tej energii, bo przez to możecie po prostu stracić w jakimś działaniu, proszę, bo tutaj są straty i porzucony sukces, tak? Jeśli chodzi o miłość, o wybór, proszę, wybór w miłości i później po raz kolejny poprzez jakieś romanse, poprzez zły wybór względem drogi uczuciowej, wy możecie na tym wiele stracić. No właśnie, po raz kolejny siódemka kielichów. To jest dziewiątka kielichów, to jest zodiakalna ryba i tu siódemka kielichów to są wybory, to są też i marzenia, to jest spełnienie marzeń. Przestańcie bujać w obłokach, bo ten rycerz kielichów, rak, ryby, skorpion, tutaj cały czas rysuje się energia ryb. Uwag. On ma wiele do wyboru. Nie jesteście jedne, jedyne. Ta osoba, która do Was wychodzi z uczuciami, która pięknie Was darzy słowem, obietnicami, ona po prostu ma wiele do wyboru, bo Wy czegoś nie widzicie. Wy czegoś nie widzicie, Wy marzycie o tej stabilizacji, ale Wy po prostu nie widzicie czegoś, tak? Bo ta osoba jest po prostu niedojrzała. Ta osoba jest niedojrzała, bo tutaj proszę trzy kielichy jeszcze i królowa buław, czyli on ma kogoś jeszcze. Baran, lew lub strzelec, jasno się rysuje. Drogie wagi. Miałam wziąć kartę, jeśli chodzi o uczucia i o miłość, ale jak tutaj cały czas wszystko się razem rysuje, jeśli chodzi o status rodzinny, materialny, także wydaje mi się, że to jest już w tym rozkładzie mówione o tym cały czas. Ale jedną kartę może wezmę, jeśli chodzi o miłość i o uczucia, o dom, o dzieci, o rodzinę. Jedną dołożymy. Zobaczymy. As kielichów. No, czyli będzie rozpoczęcie czegoś nowego, tak? No, jeszcze król różdżek. Może to być zodiakalny baran, lew lub strzelec, tak? Z taką osobą możecie mieć do czynienia, może tutaj planujecie ślub, zaręczyny, tak? Otwarcie nowego związku i księżniczka różdżek. To też osoba taka, która ma zbyt wiele do wyboru. Za wiele, tak? I to jest nowy początek. Może się dowiecie, że ktoś będzie coś planował, ale tutaj pod tym względem kierujcie się rozwagą, bo tu są manipulacje. Tak? I tutaj jest, proszę, król kielichów. No. I porzucony sukces, wy od tego odejdziecie, bo tutaj wy nie jesteście jedyne. Jak już tutaj wcześniej powiedziałam.
Jak już wcześniej powiedziałam, tutaj są uczucia. Ale co? Tutaj nie będzie równowagi w braniu i w dawaniu. Brak równowagi w braniu i w dawaniu. Tutaj nie będzie, wy macie nadzieję na stabilizację finansową, tak, szczęście, rodzinę, ale tu nie będzie. I to was po prostu przytłoczy. To was po prostu dobije. I jakieś problemy materialne z tego możecie mieć po prostu. Teraz jeszcze wynik i radę. Jaki będzie wynik tej całej sytuacji z końcem tygodnia wraz z pełnią księżyca? Drogie wagi. O, no właśnie, przyjemności i śmierć. Czyli ta osoba z przeszłości, tak, bo to widzicie, nawet tutaj była szóstka pucharów. Jaki początek, taki koniec. Sprawy związane z dziećmi, z domem, z rodziną, na spodzie przemyśleć swoje działania. Jeszcze raz, zodiakalna panna lub osoba tak samo i starsza, z taką osobą też możecie mieć do czynienia, lub taka osoba będzie, takiej osoby będziecie się radzić. Podchodźcie chłodno, bez emocji do tej całej sytuacji, jasną kalkulacją, czy wam się opłaca wracać do tej przyszłości, bo to są też i wspomnienia, dom, być może związany z dziećmi, bo tutaj też jest energia dzieci, domu, rodziny. A tu zaraz obok rada, transformacja, zakończenie, zamknąć to odcięcie całkowite, transformacja totalna, odrodzenie się, tak? Otwarcie oczu na to, co się tak naprawdę się dzieje, że być może ktoś wami manipuluje i wy w końcu to zobaczycie, jeszcze jak tej karta siły, no proszę, nie mówiłam, trójka kielichów. Czyli to wy nie jesteście w tym same. Tak, bo ktoś po prostu z przeszłości no ma inne opcje. Nie tylko was, tak, wam pięknie gada, a tutaj on nie ma do was uczuć. I wy tego nie widzicie. Ta osoba z przeszłości, ona, no proszę jeszcze, <laughs> król kielichów, rak, ryby, skorpion. Jak mówiłam, no cały czas te same energie. Drogie wagi. No. I tu w karcie Hierofanta. Hierofant to jest osoba, no właśnie, rycerz kielichów, rak, ryb, skorpion po raz kolejny. Ta osoba musi zakończyć tutaj jakieś sprawy sądowe. Tutaj coś odejdzie do przeszłości, być może związek, sprawy rozwodowe, sądowe, tak prawne, bo ta osoba po prostu była niewierna i miała zbyt wiele do wyboru, tak? I wy tutaj będzie zakończenie tego, zakończenie i efekty te, i regeneracja z tym, z końcem, by pójść w nowe. Taki będzie koniec tej całej opowieści.
No, no. Bo tu cały czas były manipulacje, dobicia pod względem finansowym, uczuciowym, bo ktoś grał na własną korzyść, by coś osiągnąć, grał czyimiś uczuciami. A wy musicie być po prostu silne i kierować się siłą przede wszystkim, bo macie przed sobą nową drogę, nowy początek związany z dziećmi, z domem, z rodziną i na tym się przede wszystkim skupić, przemyśleć te swoje działania, aby były mądre i żebyście tego później nie żałowały, tylko osiągnęły szczęście, czego Wam serdecznie życzę w tym tygodniu. Pozdrawiam i zapraszam do kolejnych czytań. Pa!